Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut. Tym razem czwartek, dwudziestego pierwszego listopada. W dniu dzisiejszym skoncentrujemy się na Bitcoinie. Przede wszystkim porozmawiamy o strukturach mikro, o strukturach makro. Mam nadzieję, że do tego momentu wszyscy już orientują się, jakie są różnice pomiędzy strukturą wewnętrzną i strukturą zewnętrzną. Oprócz tego porozmawiamy oczywiście o wszystkim, co ważne. W moim odczuciu skoncentrujemy się też na sentymencie i odpowiem na kilka pytań, czy też zapytań, które zostały postawione tutaj na Eksie. Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, jak zawsze proszę pamiętajcie, że nie mam kryształowej kuli. Wszystko, co tutaj słyszycie, są to moje przemyślenia, moje pozycje, moje inwestycje. No i jak zawsze samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Tutaj zanim przejdziemy jeszcze do dzisiejszego odcinka, chciałem bardzo, ale to bardzo podziękować wszystkim, którzy dołożyli swoją cegiełkę do tej zbiórki, gdzie budujemy przytulisko na Podlasiu. Oczywiście nie ja, Fundacja dla Zwierząt Jedno Serce Nie Da Rady buduje przytulisko, czy też jest taki plan zbudowania tego przytuliska. Także oczywiście tutaj bardzo, bardzo dziękuję, że mieliście ochotę również w tym uczestniczyć. No i jak zawsze ja wam nic nie shiluję, nic od was nie chcę, ale zawsze fajnie, jeżeli jesteście w stanie dać nawet te symboliczne pięć złotych od siebie. Także z góry dziękuję. Dobra, w ostatnim odcinku rozmawialiśmy o tym mikro oraz makro ruch na B T C, jakiej korekty możemy się spodziewać. Będzie to dalej kontynuowany temat, dlatego że oczywiście z punktu logicznego myślenia im wyżej idziemy, tym większe prawdopodobieństwo jakiejś mikro bądź też makro korekty, tak? Więc oczywiście będziemy dalej ten temat rozwijać. Skupimy się oczywiście na zakresie, zakresie miniaturki, którą pewnie widzieliście, zanim kliknęliście w ten film. Ja jeszcze jej nie zrobiłem, ale myślę, że będzie ona brzmiała na zasadzie sto dziesięć tysięcy bitcoin do, do świąt. Również o tym porozmawiamy, dlatego że uważam, iż jest to na kartach. Również wczoraj, z samego rana, o ile się nie mylę, pozwoliłem sobie dać takiego tweeta. Jego część oczywiście składowa jest taka, że jeżeli chodzi o zakres długi, czyli o zakres makro, nie zdziwiłbym się, jak do końca roku Bitcoin zrobiłby sto do stu dziesięciu tysięcy. Moim zdaniem jest to jak najbardziej na kartach. Oczywiście warunek jest jeden, musi utrzymać się globalna struktura, tak? Ja nie daję swoich przemyśleń, predykcji, swojego wizjonerstwa na bazie tego, że mnie dupa swędzi, tylko na bazie tego, co widzę na wykresach. Wykres jest jak książka, którą można rozczytać i, i raz człowiek przeczyta ją dobrze, raz człowiek przeczyta ją źle, ale w ostatnim czasie no, Bitcoin jest dość mocno przez nas kontrolowany w zakresie ruchów fali Elliotta i te ruchy ewidentnie trzymają się struktury. Potwierdza to chociażby to, Że w poniedziałkowym odcinku wspomniałem o ruchu w okolice dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Myślę, że to wciąż na krótko, czyli mikro, jest na kartach. No i te w tym momencie jest dziewięćdziesiąt siedem i pół tysiąca. Powiem Wam oczywiście, gdzie ten ruch może jeszcze zajść, tylko pamiętajcie o tym, że jeżeli ta, ten box dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt siedem się już wypełnił, to prawdopodobieństwo dalszej kontynuacji z punktu prawdopodobieństwa oczywiście słabnie, tak? Także tak jak w układzie korektywnym, który widzieliśmy przez siedem osiem miesięcy, Bitcoin bardzo ładnie dopasowywał się do naszych ruchów, tak w pewnym momencie, dla osób, które oglądają długo, będzie to tylko przypomnienie, powiedziałem, że aż boję się, kiedy odklei się od naszej struktury. I w ostatniej fazie potwierdzenia ekspansji odkleił się od naszej struktury, bo korekta nie była y, na tyle głęboka, by przypisać się do struktury, tak? Także też tutaj patrzę na to, że w pewnym momencie może dojść do swoistego odklejenia struktury dla bit-, bitcoinowej, ale na razie wszystko podąża zgodnie ze strukturą. Warto podkreślić, że struktura makro również y, się tutaj rozegrała w pełni, bo kilka tygodni temu, kilka miesięcy temu mówiłem o tym, że spodziewam się tych osiemdziesięciu pięciu, może nawet dziewięćdziesięciu tysięcy do końca roku. Także oczywiście nie są to struktury jeden do jednego i nie każda struktura jest zwycięska, nie każdy trade jest zwycięski, nie każda analiza jest zwycięska, ale myślę, że w tej fazie rynku dla wiele osób powinno być to oczywiste, tak? Niektórzy pytają mnie, kiedy w czasie przewiduję to i to. Słuchajcie, niektórzy nie potrafią przewidzieć ruchu na, na dwa dni do przodu, a co dopiero przewidzieć coś w czasie. Ja uważam, że przewidywanie czegoś w czasie jest bardzo, bardzo ciężkie i staram się tego nie robić, tym bardziej jako, nie wiem, nazwijmy mnie podmiotem publicznym, bo później zawsze będzie: o, pomyliłeś się o dwa dni, o, pomyliłeś się o dwie godziny. To nie o to chodzi, tak? Struktura rysuje się na naszych oczach i kiedy ja nagrywam dwa razy w tygodniu, to oczywiście będą jakieś odstępstwa między odcinkami, czy będą jakieś odstępstwa między analizą, którą widzieliście, tak? W każdym razie myślę, że sto do stu dziesięciu tysięcy jest wciąż jak najbardziej na kartach w tym roku. Wszystko zależy od tego, jaką my tutaj strukturę utrzymamy. I może tak, zacznijmy, zacznijmy od tego, że hodlowanie wcale nie jest takie proste. I wiem, widzę bardzo dużo komentarzy od Was, że, że nie będzie alt seasonu, że nie będzie zwrotów, że nic tutaj, że nic tutaj już mądrego dla altcoinów się nie wydarzy. Powiem Wam, że sytuacja jest dokładnie taka sama jak w dwudziestym roku. Jeżeli ktoś ma czas i ochotę, przejrzyjcie sobie tweety z grudnia, no z listopada, grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Było dokładnie to samo. Bitcoin rośnie, alty nie rosną. Bitcoin rośnie, alty spadają. Bitcoin spadnie, to alty spadną do piekła. Bitcoin rośnie, dominacja rośnie. To jest ten sam Powtarzalny, cykliczny ruch i splot wydarzeń, tak? Także to tutaj ten mem troszkę ciekawie to przedstawia, że ludzie myślą, że hodlowanie to jest taka prosta rzecz, ale realnie patrząc napotykamy wiele przeszkód, wiele bumpów, wiele dumpów i trzeba po prostu być też wytrwałym w tym, to się, co się dzieje. Ja tutaj analizuję oczywiście ten sentyment wokół tego, co się dzieje na rynku i ostatnio też poruszaliśmy temat tego, że yy, czy biorę pod uwagę, że alt seasonu nie będzie. Oczywiście trzeba to wziąć pod uwagę, tylko pytanie, jakie są prawdopodobieństwa takiego wydarzenia. Ludzie są chciwi, ludzie chcą ekspansji, ludzie chcą gainsów, ludzi nie interesuje dwieście do trzystu procent na tak ryzykownym rynku jak rynek Bitcoina. Przynajmniej w większości, tak? Eee, tak, Lukas, no i Bitek z korekci i altcoino, altcoinowcy, everybody chleb z smalcem. Nie jestem przekonany, czy tak będzie, dlatego że w pewnym momencie w rotacji kapitału, kiedy następuje rotacja kapitału, dochodzi do takich ruchów, które wiele osób zaskakują. Bitcoin może spaść, dominacja może spaść, a altcoiny mogą rosnąć i wtedy chodzi do paradoksu, w którym większość rynku jest zaskoczona, ale to jest tylko i wyłącznie potwierdzenie sygnałów i już takie przyklepanie rotacji kapitału, tak? Także wiele osób czeka na w ogóle ogromne korekty. Mam wrażenie, że wielu osobom odjechał pociąg. Mam wrażenie, że na Bitcoinie wiele osób czeka na korektę. Mało tego, kiedy jest Bitcoin season, ludzie sprzedają swoje altcoiny na minus dwadzieścia, minus trzydzieści procent, by kupić teraz Bitcoina po dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dwa. Ok? To też pokazuje tą narrację, że jakby ta rosnąca dominacja i ta, ja to lubię nazywać taką, powiedziałbym takim, nawet nie wiem jak to określić, takim paradoksem, że Bitcoin rośnie i ludzie czują potrzebę gonienia tej ceny, tak? Tylko warto powiedzieć, że Bitcoin robi ruch dziesięcioprocentowy i wygląda to na duży ruch w aspekcie dolarowym, ale altcoin potrafi zrobić to w dziesięć minut czy w pół godziny, tak? Także nie do końca jestem w tym obozie, który uważa, że jeżeli Bitcoin skorekci, to alty pójdą do całkowitego piachu. Ja traktuję to jako moment do dokładania do pozycji. I oczywiście o to pytanie też było, czy na kolejnej korekcie będę dokładał, czy nie. I tutaj kolega, przed tą większą korektą będziesz brał profity z altów, żeby później odkupić, bo pewnie zlecą po trzydzieści procent w dół. To zależy, jak wysoko zajdziemy przed większą korektą. Ja tutaj staram się w tej fazie rynku już nie swingować, nie tradować torbami, tylko po prostu je trzymać, bo mając doświadczenie zeszłej hossy chociażby, e, takie skakanie z altcoinów na bitcoina, z bitcoinów na altcoiny rzeczy-, w rzeczywistości nie zawsze wychodzi dobrze. Po prostu lepiej przytrzymać, poczekać na blow off top, poczekać na altcoin season, e, i lepiej się na tym wyjdzie. Oczywiście nie jest to adekwatne do wszystkich altcoinów, bo każdy altcoin jest inny, tak? Chociażby Sui, który jakiś czas temu wam przyshillowałem, jest blisko czterech x, a inne altcoiny w ogóle się nie ruszyły, tak? Więc nie mierzcie rynku altcoinów miarą globalną, tylko miarą lokalną, czy też indywidualną, bo każdy altcoin jest inny. Rynek wciąż koncentruje się na tym, że Ethereum musi wykonać ruch, żeby był altcoin season. Może i tak, ale w perspektywie obecnej Ethereum to jest wisząca szmata, a Solana to jest lider, tak? Yy, Bitek prawie za stówkę, alty dopiero na zero. Czekam na spadek dominacji. Yy, tutaj jest stwierdzenie klucz, bo jeżeli ktoś gra ofensywnie i siedzi w altcoinach, to czeka na spadek dominacji, tak? Dominacja jest jedną z wielu składowych, ale przede wszystkim jest kluczowym aspektem do tego, by altcoin season się pojawił. Także nie tylko kolega czeka na spadek dominacji, bo każdy, kto gra, zagrał ofensywnie i ma ekspozycję na altcoiny, uważam, że czeka na dominację i jej spadek, tak? Ktoś, kto gra defensywnie, czeka na potwierdzenia, będzie dołączał do tutaj do rynku później. Także w dniu dzisiejszym chciałem się odnieść do tych trzech tutaj wypowiedzi. Jak już o dominacji była mowa, to ja tutaj spekulowałem na potencjalnym rounding topie, powrocie do bazy, ostatnim tańcu i potencjalnym spadku. Widzimy, że to już nie jest case. Ja wielokrotnie powtarzałem o tym, że nie lubię czartować dominacji. Ona ma tyle wewnętrznych składowych, które potrafią wybijać struktury momentalnie. Ona też jest bardzo często korygowana tutaj na TradingView, wybija pewne poziomy, zaraz jest autokorekta, można powiedzieć. W każdym razie mamy potwierdzony uptrend, a nie downtrend, co oznacza, że ten powrót do bazy był byczym retestem tego szczytu i mamy wyraźny impuls, korektę i impuls. Czemu to jest impuls? Dlatego, że ściągnął to high. Także nie ma co tutaj wiele dywagować. Jeżeli ten uptrend się utrzyma, spodziewamy się blisko sześćdziesiąt dwa do może nawet sześćdziesięciu czterech procent dominacji <clears throat> w nadchodzącym tutaj miesiącu, tak? Ja stawiam, że będzie to miesiąc, bo jeżeli miałbym postawić jakąś tezę, to jest tylko teza, kiedy dominacja zacznie mieć top, patrząc na to, co się wydarzyło w tym aspekcie, no to najprawdopodobniej będzie to w okresie, w okresie grudnia, tak? Czy też w okolicach tutaj Świąt Bożego Narodzenia, kiedy lokalnie Bitcoin powinien osiągnąć właśnie domniemane sto do stu dziesięciu tysięcy. Oczywiście są to tezy, nie chciałbym, żeby ktoś stawiał pod to chatę, co najwyżej teściową w Lombardzie, a jak już teściowa tam siedzi, to jeszcze dorzucić teścia. <clears throat> I, i tak to rozgrywamy, tak? Także nie można wykluczyć tego, że sześćdziesiąt dwa procent zaraz okaże się faktem, może nawet sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt siedem. Co to oznacza dla altcoinów? Jeżeli całkowita kapitalizacja rynku altcoinów, Total trzy chociażby, będzie się zwiększała, nie oznacza to większych korekt. Ale z reguły wysoka dominacja Bitcoina oczywiście potwierdza Bitcoin Season i daje ona okazję inwestycyjną w altcoinach.
I tutaj, tutaj ta teoria, którą kolega opisał, że jeżeli Bitcoin skoryguje, to altcoinowcy będą jedli chleb ze smalcem, o ile dobrze pamiętam. E, swoją drogą chleb ze smalcem jest dobry, w czym problem? <laughs> E, no to oczywiście, jeżeli ta dominacja zajdzie pod sześćdziesiąt cztery procent i Bitcoin skoryguje, to tak, altcoiny dostaną po trzydzieści procent po plecach. Ja uważam, że będzie to okazja, żeby dokłada-, dokładać do toreb, idąc chociaż tokiem myślenia tego, o czym mówiłem, co miało miejsce w grudniu dwa tysiące dwudziestego. Naprawdę, jeżeli macie czas, ja nie chcę tu się rozwodzić nad tym, bo te odcinki będą trwały godzinę i tak trwają pół godziny, co wydaje mi się chyba dość dużo, e, ale realnie patrząc staram się przekazać jak najwięcej informacji w tych dwóch odcinkach w tygodniu, tak? Ale jeżeli macie czas, przejrzyjcie sobie jakieś konta, które wtedy istniały. E, no i oczywiście zobaczycie te komentarze, e, że no to już koniec, altcoiny nie urosną i tak dalej, i tak dalej. Więc dla mnie to jest wypisz, wymaluj sytuacja z tamtego okresu. Bitcoin Fear and Greed osiemdziesiąt dwa, ta ekstremalna chciwość się utrzymuje dość długo. E, no i potencjalnie zaczynamy tutaj, e, formować taki parasol jak na przestrzeni lutego i marca. Warto podkreślić, że tutaj mieliśmy odczyt dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt trzy. W obecnym ruchu było to osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt. Dzisiaj jest osiemdziesiąt dwa. W tym, w tej fazie rynku rynek potrafi być przegrzany dłużej niż może nam to się wyobrazić. Nie bez powodu mówi się, że niedźwiedzie wypadają oknami, a byki wchodzą po schodach w tej fazie rynku, dlatego że liczba dni prowzrostowych jest adekwatnie pięć siedem razy wyższa niż liczba dni prospadkowych, tak? E, także to jest oczywiście sygnał do tego, że jesteśmy nagrzani. My wiemy, że jesteśmy nagrzani jak bycze jaja. Myślę, że nie jest to rocket science, żeby to zobaczyć. I realnie patrząc w dalszej strukturze makro, będziemy spodziewali się korekty. I tak, wiem, już korekt nie będzie, bo już są BlackRocki i tak dalej. Ja nie uważam, żeby to był case. W każdym, w każdym bull runie, w każdej euforii, w każdej manii są korekty, dlatego że na bazie tych korekt po pierwsze rynek zarabia, market makerzy zarabiają, a po drugie jest to okres reakumulacji. Jeżeli ktoś wziął profity z rynku, to oczywiście daje mu to szansę na reakumulację, co napędza kolejny impuls. Więc jest to sekwencja ruchów powtarzalnych od ponad stu lat i nawet dłużej, tak? To nie są moje wymysły, wystarczy sobie przejrzeć, jak wyglądają cykle i jak wys-, wygląda reakcja rynku, który jest bardzo długo niedowartościowany <clears throat> i jak wygląda reakcja rynku, który jest bardzo długo przewartościowany. Obecnie jesteśmy w fazie stwierdzić, że jesteśmy w wartościach przewartościowanych. Jeżeli chodzi o likwidację czterysta pięćdziesiąt milionów, tutaj ładnie kasujemy na lewo i prawo. E, tak jak powiedziałem, market makerzy, kombinatorzy wykorzystują ten moment w rynku, żeby przytulić jak najwięcej dla siebie. Liczba longów ratio na krótko się zwiększyła, co jest bardzo ciekawe, dlatego że No rynek goni, rynek goni pompy, tak? Zarazem rynek boi się shortować. No oczywiście ja uważam, że na longa już jest za późno, bo dołączanie w ostatniej fazie, mówię to o perspektywie mikro oczywiście, dołączanie w ostatniej fazie ruchu mikro jest bardzo ryzykowne. Podobają mi się wolumeny dwieście osiemdziesiąt miliardów w aspekcie dwudziestoczterogodzinnym. Rozmawialiśmy o tym tygodnie temu, że kiedy wróci fa- faktycznie fajne volume, będziemy tutaj widzieli <clears throat> codziennie wolumeny większe niż dwieście miliardów dolarów. Tutaj jeszcze mały, mała ściągawka. Dzienne volume na giełdach to jest siedmiodniowa, siedmiodniowy zakres. Widzimy, że wybiliśmy obecnie siedemnastego, czyli cztery dni temu, sto dwadzieścia dwa miliardy wolumenu i to są większe wolumeny niż te formowane w marcu tego roku, tak? Więc oczywiście jest to jeden z sygnałów, który może świadczyć o tym, że mamy ulicę, że mamy zainteresowanie. Ostatnie nowe wyświetlenia na YouTubach i nowe tweety na Xie pokazują, że już szczególnie w tweetach na Xie przebiliśmy aktywność z marca. Jeżeli chodzi o nowe wyświetlenia na YouTube, jeszcze tych wyświetleń z marca nie przebiliśmy, tak? Ale widać, że jest tutaj pobudzenie rynku, odzwierciedla to chociażby aktywność na giełdach, no i oczywiście odzwierciedla to ten wolumen. Jest to dobry znak, dlatego że kiedy chcemy zobaczyć dalszą ekspansję, my potrzebujemy aktywności, tak? Potrzebujemy płynności, potrzebujemy tak zwanego cash flow, potrzebujemy tak zwanego money flow, no bo oczywiście to ceny pompują aktywa, no bo co innego. Tak, wiem, że jest przeświadczenie, że może liczenie dni to sprawia, ale realnie patrząc tak nie jest. E T F-y stabilnie, wczoraj dziewięć, osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt, niecałe dziewięć tysięcy dzień wcześniej. E, troszkę tutaj słabniemy na aktywności, nie ma co się dziwić. Mieliśmy chwilowy okres brania profitów, e, ale realnie patrząc, no wciąż jest jakieś zainteresowanie tymi E T F-ami. No i jest to publiczny barometr, który wiele osób oczywiście, e, obserwuje i starają się interpretować na bazie tych wyników, co dalej może się wydarzyć. Ja uważam, że jest to trochę lagujący indykator. Poza tym ostatnie zakupy E T F-ów były troszkę tłamszone przez siłę sprzedażową. Wiemy, że górnicy sprzedali. Wiemy, że zawsze tam, gdzie jest kupujący, jest też sprzedający. Chcemy obserwować E T F-y, dlatego że jest to publiczny barometr i chcemy przede wszystkim zobaczyć, co robi-, co robią moim zdaniem traderzy na ARK i na, y, Fidelity. Jeżeli chodzi o Bitcoin C M E, podoba mi się fakt, że uniknęliśmy tej niedźwiedziej dywergencji na dziennym interwale. Podoba mi się fakt, że nasze momentum wciąż jest bardzo wysoko, nie spadło poniżej poziomu osiemdziesiąt. Ja tutaj na krótko opisywałem ten pattern, w którym to Bitcoin, Bitcoin utknął pomiędzy osiemdziesiąt siedem tysięcy a dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć. Breakout do góry o, oznajmiał ekspansję, stąd też byłem dość mocno przekonany, że te dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt siedem tysięcy zobaczymy, o którym Wam mówiłem. Obecnie, kiedy to nagrywam, Bitcoin praktycznie głaska na futures dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów, tak? Widzimy, że ta ekspansja bazująca na lokalnym low i na lokalnym high ma kolejny próg bólu, próg bólu na poziomie sto dwanaście tysięcy dolarów. Uważam, że jeżeli ta struktura, ta struktura prowzrostowa, w której mamy wyraźny, w której mamy wyraźny ruch do góry, ruch korektywny, przyrost do góry, spodziewamy się później ruchu makrokorektywnego e, i później spodziewamy się, ja się spodziewam okolicy stu, stu dziesięciu, w tym przypadku sto dwanaście, bo płacimy premium oczywiście na C M E, do świąt Bożego Narodzenia. E, Z mojej strony oczywiście jest to dość ryzykowna predykcja, podawanie dni, podawanie wartości, bo później, e, daj Boże, jakiś geniusz postawi wszystko, co ma pod tą predykcję. Oczywiście tego nie róbcie, nie? Bo się zesracie. <clears throat> Ale to są moje założenia bazujące na pomiarach, tak? Mówiłem Wam o pomiarach fal Elliotta. Mówiłem Wam, że w zeszłej hossie określałem ruch z sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy na czternaście. Skończyło się na piętnaście i pół. Te pomiary nie są dokładne, tak? One nie są dokładne, bo gdyby one były dokładne, to wszyscy byśmy latali odrzutowcami po bułki do piekarni. Więc miejcie to też na uwadze, tak? Ale jeżeli ta struktura wewnętrzna tego przyrostu się utrzyma, zakładam, że te sto dziesięć tysięcy e, będzie tutaj grane na Boże Narodzenie. Jest też takie coś jak Santa Rally, więc trzeba o tym pamiętać. Później prawdopodobnie będzie po, poświąteczna korekta plus minus, będę to na bieżąco analizował. Na razie Bitcoin dopasowuje się do tych ruchów strukturalnych bardzo ładnie. Wewnątrz tej struktury pamiętacie, ile razy dopasowywał się do naszych korekt. Na dobrą sprawę dopiero złamał ten ruch tutaj, o ile się nie mylę. Poszedł do góry, przebił siedemdziesiąt tysięcy i potwierdził ekspansję, tak? Także zawsze w tych ruchach będzie jakiś, jakieś odstępstwo. To nie jest tak, że ta cena dopasowuje się do Was przez miesiące. Chociaż tutaj w tym patternie dość długo, przez kilka tygodni, wyraźnych tygodni, te ruchy korektywne i przyrostu bardzo ład-, ładnie reagowały na zakres fal. Tak? Po prostu w pewnym momencie dochodzi do wybicia struktury w patternie, w tym megafonie, czy też w tym wedge'u i doszło do ekspansji, tak? Także tutaj na bazie tego ruchu określiłem dalszy cel, cel został zaliczony. Chcę zobaczyć, gdzie będzie dzisiejsze zamknięcie. Bardzo byczy statement jest tutaj na tej dziennej dywergencji, że jej na C M E nie ma. O tym porozmawiamy zaraz. E, tutaj dzienny, dalszy, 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 dalszy dzienny interwał, ale tym razem z perspektywy spot. Tutaj również doszliśmy do strefy dwa, dwa F I B extension, bazując na pomiarze spot.
Tylko że ten spot jest zrobiony na krótko. Tak? Czyli ten spot bazuje na ostatnim dołku i bazuje na jakże ważnym pomiarze siedemdziesięciu tysięcy. Tak? Wiedzieliśmy, że Bitcoin musi przebić siedemdziesiąt koła, by zaatakować lokalny szczyt i wejść w okres ekspansyjny. Wiem, że dla niektórych osób, które nie mają pojęcia o analizie technicznej, może być to troszkę skomplikowane. Jak to jest, że na C M E on patrzy na czterdzieści dziewięć i na, na czterdzieści dziewięć i na siedemdziesiąt cztery, a jak to jest, że na spocie on patrzy na czterdzieści dziewięć i siedemdziesiąt, tak? Oczywiście są to zależności ruchów. Jeżeli patrzę na czterdzieści dziewięć i na siedemdziesiąt, interesuje mnie tylko ten zakres ruchu. Ten krótki ruch pomiędzy tym high i tym low, ok? Jeżeli patrzę na zakres globalny, czyli jeżeli patrzę na zakres czterdzieści dziewięć i szczyt z marca siedemdziesiąt cztery, interesuje mnie cały globalny swing. Ok? Dlatego te wartości się od siebie różnią. Czyli badam, mimo tego, że jestem na dziennym interwale, badam perspektywę innego ruchu. I tak tutaj na C M E ten cały swing pokazuje kolejny cel jako sto dwanaście tysięcy. Tak tutaj na spocie lokalny impuls bazujący na lokalnym low i na lokalnym high wskazuje, że kolejny cel to sto siedem tysięcy. Ok, a obecny cel to dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden, który właśnie przetestowaliśmy chyba chwilę temu, kiedy to nagrywam. Tutaj oczywiście mamy troszkę gorsze informacje, dlatego że nasze momentum zaczęło już spadać, potwierdziło spadek momentum, Nasze, nasz M T F słabnie, nawet była wyprzedaż na M T F-ie. No i przede wszystkim mamy dzienną dywergencję na spocie. Spot oczywiście działa dwadzieścia cztery na dobę. E, można powiedzieć, że C M E pracuje pięć dni w tygodniu, więc oczywiście powstają tutaj rozbieżności. Realnie patrząc, y, myślę, że te sto siedem tysięcy, jak i zarówno te sto dwanaście tysięcy ma tutaj bardzo, bardzo dużą p-, szansę rozegrania się jeszcze w tym roku, załóżmy, że do tych świąt Bożego Narodzenia, tak? Warunkiem do tego jest o-, oczywiście utrzymanie tej struktury i tego przyrostu impulsu, ok? To jest warunek, zawsze są punkty negacyjne, zawsze są punkty, e, potwierdzające. Widzimy, że ta dwudziestka E M A dzienna, ona bardzo, bardzo, bardzo za-, zatacza tutaj, nadgania tej akcji cenowej. To overextension troszkę nam zmalało dzięki tej konsolidacji, która tutaj powstała. E, to jest dokładnie to, co wyznaczyłem tutaj. Ta konsolidacja pozwoliła tej dwudziestce nam nadgonić, pozwoliła złapać nam momentum, co pokazuje M T F tutaj, te białe bary, i pozwoliła wybić nam kolejną strukturę, tak? Także wszystko obecnie wygląda dobrze. E, spodziewalibyśmy się wewnętrznie jakiejś mikrokorekty. <clears throat> To jest rozpiska jeszcze niższego interwału. I widzicie, że na jeszcze niższym interwale, jesteśmy na czterogodzinnym interwale, bazując na lokalnym low i na pierwszym high, określiłem cel na, na, na bazie dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt siedem do nawet dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset czterdzieści jeden. dziewięćdziesiąt osiem sześćset czterdzieści jeden. Także tutaj brakuje jeszcze z siedemset dolarów plus minus i to byłby nasz cel. Czy to oznacza, że ten ruch się tutaj zatrzyma? Nie, niekoniecznie, dlatego że sto tysięcy, sto dwa tysiące i sto cztery tysiące są to kolejne punkty extension, czyli dalszego wydłużenia ruchu. Wielokrotnie na tym kanale mówiłem, że jeżeli ktoś nie rozumie, czym jest perspektywa mikro i czym jest perspektywa makro, nie powinien w ogóle oglądać tego kanału, tak? Bo to może tylko wprowadzić bardzo duży szum w waszej głowie i szczególnie jeżeli bez wiedzy staracie się bawić lewarem, to po prostu was wypierdoli z kapci. Więc zrozumcie zależność perspektyw, zrozumcie, dlaczego każdy pomiar na każdym interwale jest inny i dlaczego badanie każdego ruchu jest inne, tak? Tutaj oczywiście jest to gra na krótko, więc to jest gra na trade, nie? Ehm, dlatego też powiedziałem na początku tego odcinku, że dla mnie na longa już jest za późno. A dlaczego? Dlatego, że Bitcoin już jest w strefie, którą ja sobie wyznaczyłem jako st-, jako ce-, strefę docelową. Czy to znaczy, że cena zaraz spadnie, bo Stanek ma kryształową kulę? Nie. Czy to znaczy, że cena nie może rosnąć? Oczywiście, że nie. To jest trade, tak? Nie określamy tutaj idealnego szczytu, tylko określamy tutaj zakres, yy, zakres ruchu. No i oczywiście z tych, nie wiem, kiedy tam nagrywałem, było dziewięćdziesiąt jeden tysięcy chyba. Także tutaj również wydaje się, że dobiegamy końca. <clears throat> Po tym spodziewalibyśmy się krótkiej korekty na przestrzeni listopada i grudnia i potem spodziewalibyśmy się potencjalnego marszu do góry. Jeżeli chodzi o nasz zakres makro, wszystko jest tak jak trzeba. Spodziewamy się dalszej kontynuacji. Tak jak powiedziałem, będą korekty, będą mikrokorekty na mniejszym interwale, będzie jedna większa, może więcej, globalna korekta. To jest po prostu naturalna kolej rzeczy. I jeżeli ktoś oglądał ostatni odcinek i wie, jak wygląda składowa każdego impulsu, naszej jedynki, naszej trójki i naszej piątki, są to wyraźne trzy impulsy i są to wyraźne dwie korekty. Tak? I ta wiedza pozwala Wam zrozumieć to, że korekty będą, bo jest to struktura, która musi zostać wypełniona. Tak funkcjonuje rynek od dawna, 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 dawna i to nie są moje widzimisię, że będą korekty. Jak ktoś ma na oczach różowe okulary, to niech dalej je ma, niech myśli, że to już idzie do nieba i że to już nigdy nie spadnie. Realnie patrząc, co hosse jest to samo gadanie. Tyle, bo się zmęczyłem. Miłego weekendu, trzymajcie się, heja.